Siemanko widzowie, witam na moim kanale w kolejnym openingu magazynu LEGO City. Zobaczcie, nowiutki numer 8 2019, astronautą z aparatem i robotem. Nowy magazyn, świeżutki, tak jak mówię. Kosmiczne przygody. Już nie mogę się doczekać, kiedy go otworzę, także biorę nożyczki, odbezpieczam tą foliową torebkę i za chwilkę numer zostanie otwarty. Tak, już go mam. Zobaczcie, twoja zabawka, aparat, kosmiczny sprzęt, astronauta, robot i oczywiście tutaj taki mega fajny kamień kosmiczny. Do tego dostajemy 10 łamigłówek, dwa świetne kosmiczne plakaty i 14 stron komiksu. Tą saszetkę za chwilkę sobie obejrzymy i otworzymy, ale najpierw rzut oka dosyć szybki na zawartość magazynu. Co my tutaj mamy? Kosmiczne przygody, czyli start rakiety, do tego co za zamieszanie, ale mnóstwo minifigurek. Kolejny komiks. Możecie także zostać astronautą. Wypełnijcie ten kupon konkursowy, wyślijcie go do redakcji i kto wie, może zdobędziecie takie oto czadowe nagrody. No, ja naprawdę na waszym miejscu już bym nie czekał, tylko wypełniał to zgłoszenie. Wspaniały widok, zobaczcie tutaj. Mega, mega duża konstrukcja, czyli start rakiety kosmicznej. Mamy tutaj całą bazę z rakietami, z centrum kontroli lotów. Jest naprawdę wszystko. Do tego w środku plakacik. I to nie byle jaki plakacik, bo mamy tutaj naszego dzielnego astronautę z tym oto łazikiem marsjańskim. A na drugiej stronie otwórzmy i obróćmy lot do gwiazd, czyli astronauta w przestrzeni kosmicznej. No, naprawdę, tym razem 10 na 10, jeśli chodzi o plakat. Jest zapowiedź kolejnego magazynu Ninjago Legacy, który ukaże się 10 września już w kioskach. I tym razem mamy dwie minifigurki Kai kontra Whiplash. Coś nieprawdopodobnego. Ten numer na pewno pojawi się na recenzji. Do tego saszetka z 5 kartami i karta limitowana Flash z kolekcji LEGO Batman. No, za tą cenę dwie minifigurki to naprawdę będzie szok. Szok jak dla mnie. Ale nie dzisiaj, <laughs> nie dzisiaj, bo dzisiaj mamy magazyn LEGO City. Mój ulubiony magazyn. Jest instrukcja budowy, do której sobie wrócimy niedługo, jak obejrzymy ten cały magazyn LEGO City.
Czy coś jeszcze tu mamy? Tak, zapowiedź kolejnego magazynu, kolejnego numeru. 24 września ukaże się kolejny numer i tym razem będzie dostawca pizzy z motocyklem. Czerwony, szybki motocykl, do tego pizza, kartonik i minifigurka. Powiem Wam, że ten początek roku dla Was będzie niesamowity, a gdyby tego jeszcze było mało, to na końcu mamy plan zajęć szkolny w klimatach LEGO. No, zobaczcie tutaj zapowiedź kolejnego LEGO Ninjago Cole z Ultra Młotem. Pojawi się w sprzedaży kiedy? 3 września, już 3 września. Taka fajna minifigurka. Powiem Wam, że no to, co się dzieje, to jest coś niewyobrażalnego. Tyle fajnych zestawów, tyle fajnych magazynów. Trzeba będzie to wszystko zrecenzować, obejrzeć. A ja już się nie mogę doczekać, jako że bardzo lubię te klimaty kosmiczne, to nie mogę się doczekać, kiedy sobie otworzę tą saszetkę i zobaczę, co jest w środku. Więc słuchajcie, otwieram, trzymajcie kciuki, żebym nic tutaj nie przeciął. No, to by było koszmar, gdybym coś tutaj uszkodził, ale nie, to nie pierwszy taki numer, kiedy otwieramy sobie saszetki. Ona w stanie nienaruszonym ląduje obok, a my wracamy do instrukcji i myślę, że sobie na przyspieszeniu ją zbuduję, a wy zobaczycie za momencik efekt końcowy. Słuchajcie, zbudowałem tą oto minifigurkę, tego oto robocika. Nie myliłem się, naprawdę rewelacja. Może najpierw zacznijmy od kosmonauty. Fajny, biały kombinezon, malowanie takie delikatne, pomarańczowe, jeśli widzicie. Do tego kosmonauta trzyma w dłoniach aparat. To zapewne jest specjalny aparat do robienia zdjęć na powierzchni na przykład Księżyca lub Marsa. Myślę, że to będzie wyprawa na Marsa, więc jest to nasz pierwszy Marsjanin, można powiedzieć. Do tego jest z tyłu wyposażony ultra nowoczesny kombinezon z takim hełmem, który chroni go od promieniowania kosmicznego. Uśmiechnięty astronauta, bo robi zdjęcia, a razem z nim jest taki oto robot. Robot marsjański, troszeczkę przypomina mi Walliego albo Eve. Zobaczcie, jak zgrabnie można kilka klocków połączyć w takiego ruchomego robocika. Ruszają mu się tutaj rączki. Może pomagać naszemu astronaucie i przewozić taki oto kosmiczny kamień. Jest to coś bardzo, bardzo rzadkiego, znaleziony na powierzchni Marsa. Także kto wie, może o, w ten sposób, albo tutaj, czy uda się to złapać jakoś? No uda się, uda się. Może ten nasz ludzik trzymać ten kawałek skały. Fajnie to naprawdę, fajnie wygląda. Słuchajcie, jak dla mnie 10 na 10. Rewelacja. City jeszcze nigdy mnie nie zawiodło, a tym razem kosmiczne klimaty, moje ulubione. Jest naprawdę rewelacja. Słuchajcie, skoro 10 na 10, musi być konkurs. Drugi, taki sam, nowiutki magazyn razem z minifigurką do wygrania dla Was. Oczywiście nie otwarty, wszystko zabezpieczone, zalakowane. Co trzeba zrobić? Trzeba subskrybować kanał, trzeba go polajkować i w komentarzu napisać, gdzie chcielibyście polecieć w kosmos, na jaką planetę, może na jaki gwiazdozbiór. Wymyślcie coś fajnego, napiszcie w komentarzach. To co? Do następnego razu. Dzięki za dzisiaj. Cześć!